Skoki narciarskie dwa tysiące dwa. Serdecznie zapraszam, Adam Małysz.
Skoki narciarskie dwa tysiące dwa. Któż nie pamięta tej jakże pojebanej gry, gdzie wszyscy naciskali klawiszy myszki, tak że praktycznie była rozjebana i trzeba było kupić nową. Lubię się bawić, więc włączam zabawę na jakże najtrudniejszym poziomie, gdyż jestem skoczkiem rzędu Adama Małysza i Tomasza Morgensterna. Oczywiście loty narciarskie, bo jestem prześwietny. I może zagram na przykład pierwszym podstawowym, Rüdigem Hundem. Patrzcie, jak ta gra jest pięknie skonstruowana, jak te krzaczki wyglądają, pełno pikseli. Kiedyś tym się nikt nie przejmował, teraz grafika musi być rzędu jebanego Crysisa trójki, bądź jeszcze lepszej gry. Widzimy piękne tło, tak, ta zajebista kulka, musimy utrzymać myszkę w dokładnej pozycji kulki i zaraz będziemy jak pojebani naciskali klawisze. Leć daleko, skurwysynu, leć.
Musisz wyobrazić sobie cały skok i znaleźć właściwy moment na odbicie się z progu.
Leci. Leci i co? I teraz do przodu i klik, kurwa, wyjebał się, co za chuj.
Dla niego to już koniec zawodów.
Zobaczmy tabelę, jestem tak prześwietny, tak zajebiście skończyłem cały puchar na ostatnim miejscu. Jebać to. Kolejna skocznia, może tym razem lepiej pójdzie.
Jeśli miałbym bawić się w proroka, to wróżę temu zawodnikowi cały ciężki sezon.
Zobaczymy, piksele znikają w oddali. Mam zero jeden na koszulce, jak jest wiatr, naciskam.
Sądzę, a nawet jestem pewien, że masz rację.
I musimy teraz skoczyć daleko, przejść dalej. Pokażmy, jakim jesteśmy świetnymi skoczkami.
Musisz wyobrazić sobie cały skok i znaleźć właściwy moment na odbicie się z progu.
Lecimy. Cały czas lecimy, ale nas wyniosło. Skoczymy daleko i...
To było doskonałe lądowanie, Telemark.
Proszę, Telemark.
No, na pewno wpłynie to na końcową ocenę.
Ma się skilla, z dzieciństwa się pamięta. Jestem aktualnie pierwszy w tabeli, mimo tego, że zajebiście skakałem pierwszy. Myślę, że będzie dobrze.
Nazywa tę skocznię swoją własną.
Przeskoczmy to, zobaczmy.
Czuje się tu dobrze.
Zakwalifikuję się, patrzcie. Nie jest źle, piętnasty. Mimo tego, że grałem w to ponad dziesięć lat temu. Jest zajebiście. Zobaczymy, przeciwko kogo będziemy, komu będziemy skakać. Jarosław Sokolak.
Nie wygląda, aby przy tym stylu skakania mógł dzisiaj coś zrobić.
Sokolaw. Przepraszam. Jakieś pierdolnięte czeskie nazwisko. Lecimy. Zobaczmy, wygramy czy przegramy.
Trzeba wyczuć odpowiedni moment do wybicia z progu.
Lecimy. Patrzcie, do tego czerwonego musimy dolecieć. Czy dolecimy? Widzę, że nawet chyba przeleciałem ten czerwony.
Jego technika lądowania nadal jest bardzo słaba.
I chuj. Wylądowałem. Kto wygrał? Pancio. Pancio wygrał. Jestem ósmy. Nie jest to najlepiej.
Dzisiejsza słoneczna pogoda na pewno pozytywnie wpłynie na samo...
Ale damy radę. O, dwudziesty drugi. Nie jest już tak świetnie, ale przynajmniej doszedłem do ostatniego etapu.
Mamy dziś wspaniałe warunki do...
Ja nie mogę, takie emocje. Sz-, chyba... Chyba wyskoczę z siebie. I od nowa.
Zobaczymy, co sędziowie sądzą o tym wszystkim.
Lecimy, lecimy, musimy dolecieć do tamtego niebieskiego. A może przeleczę ten niebieski. Przeleciałem. Czuj się przeleciany.
Jest już z powrotem na ziemi.
Trzeci. Nie najlepiej. Nie najlepiej czuję.
Przy dzisiejszej pogodzie wszystko jest możliwe.
Mm. Zobaczmy. Dwudziesty trzeci.
Na dziś to już wszystko.
Chujowo.
Zapraszamy na następne zawody w skokach narciarskich.
Chujowo. Ogólnie trzydziesty piąty. Trzecia skocznia. Lecimy.
Słynna mamucia skocznia w Planicy wita wszystkich fanów skoków narciarskich.
Planica. Dam radę, dajcie mi skoczyć. Pierwszy nie skaczę tym razem. Taka odmiana życiowa. Wreszcie mi się poszczęściło. trzydziesty ósmy teraz jestem.
Dobra kondycja jest niezmiernie istotna dla skoczka, gdyż wpływa na długość i styl oddawanych skoków.
Zobaczymy. Zobaczymy, jak skoczę.
Zobaczymy, co sędziowie sądzą o tym wszystkim.
Aj, chyba chujowo się wybiłem, ale lecę. Mmm, lecę. Za wcześnie lądowałem, ale jest dobrze. Jest.
Tak dalece przekroczył.
Jestem pierwszy. Mateja.
Musisz wiedzieć.
Mateja mnie wyprzedzi? Nie, bo to Mateja. Proste. Mateja zawsze był beznadziejny. I patrzcie. Czternasty tym razem. Przeciwko komu skaczemy? Adam Małysz się może schować. Nikolas de Sola. Lecimy. Jeszcze lepsze wybicie musimy zrobić.
Myślisz, że naprawdę zawalił ten skok?
Myślę, że tak.
Sraknie ptak. Damy radę. Dolecimy. Gdzie doleciałem? To jest umiejętność niezapomniana od dzieciństwa. Z tym trzeba się urodzić. Dobra. Przyszliśmy dalej. Co prawda niska pozycja. Dwudziesta druga znowu tak gówniany skok. Lecimy. Musi się udać. Kurwa, nie przestanę. Musi się udać.
No dobrze, to może ja uległem emocjom.
Rzeczywiście oddał znakomity, długi skok.
Znakomity skok, prawie się wyjebał. Kurwa mać, no. Mm, było dobrze. Było prześwietnie.
Pierwsze miejsce.
Drugi. Jakie pierwsze miejsce? Pierwsze miejsce twój stary zajął. Eee, no i dwudziesta trzecia pozycja.
To już niestety wszystko.
Jest lepiej. Już jestem dwudziesty czwarty i teraz czas na ostatnią skocznię.
Mamy nadzieję.
Szczęścia w dzisiejszym konkursie.
Wyskoczył z progu z całą siłą.
Lecę. I ląduję. To są umiejętności, to jest skill. Który drugi? To już nie był skill. Ale patrzcie, jestem dwunasty. Adam Małysz ósmy. Jak zawsze Polak. Polak poza podium. Z kim teraz będę się mierzył? Dajcie mi jakiegoś przeciwnika. Znowu ten sam?
Mamy dziś wspaniałe Warunki do odbycia zawodów.
To lecimy. Lecimy, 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 lecimy.
Możemy się spodziewać kilku naprawdę długich skoków.
Dam radę, dam radę, dam radę.
Trzeba wyczuć odpowiedni moment do wybicia z progu.
Lecę. Lecę idealnie. Przeleciałem czerwony. I lądowałem. Może wyżej pozycja. Może coś będzie zmiana jakaś lepsza. Coś. Drugi. Hmm. Mam szansę zostać w pierwszej dwunastce. Na dziesiątce, patrzcie, jestem ósmy. Adam Małysz podskoczył? Ja też. Teraz musimy się wykazać wszystkimi umiejętnościami.
Za każdym razem, gdy zbliża się czas zawodów, dolinę napełnia prawdziwie festiwalowa atmosfera.
Tak, wszystkie umiejętności. Musimy być pierwsi, żeby się podbić. Ale jak znam życie, z moimi zajebistymi umiejętnościami się to nie uda.
Musisz wyobrazić sobie cały skok i znaleźć właściwy moment na odbicie się z progu.
O, patrzcie, jak zjebałem, jak zjebałem, to przez kruczka zniżył mi belkę, kurwa! No. Piąty. Chyba spadnę, wiecie? Jestem jedenasty. Ostatni skok był najlepszy.
Na dziś to już wszystko.
W ogólnej klasyfikacji jestem na dwudziestym drugim miejscu.
Zapraszamy na następne zawody w skokach narciarskich.
A co to wszystko oznacza? Że już nie jestem tak świetny jak kiedyś i wyrosłem z tego i aktualnie mój skill w tej grze jest strasznie chujowy. Dzięki za uwagę, cześć.